Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty siódmy. Gdy Izaak zestarzał się i jego oczy stały się tak słabe, że już nie dowidział, zawołał na Ezawa swego starszego syna. Synu mój, a kiedy ten odezwał się, jestem. Izaak rzekł: Oto zestarzałem się i nie znam dnia mojej śmierci. Weź więc teraz przybory myśliwskie, twój kołczan i łuk, idź na łowy i upoluj coś dla mnie. Potem przyrządź mi smaczną potrawę, jaką lubię. Podaj mi ją, abym jadł i abym ci błogosławił, zanim umrę. Rebeka słyszała, co Izaak mówił do swego syna Ezawa. <clears throat> Gdy więc Ezaw poszedł już na łowy, aby przynieść coś z upolowanej zwierzyny, rzekła do swego syna Jakuba: Słyszałam, jak ojciec rozmawiał z twoim bratem Ezawem i dał mu takie polecenie. Przynieś dla mnie coś z polowania i przyrządź smaczną potrawę, abym jadł i pobłogosławił cię wobec Pana przed śmiercią. Teraz więc, synu mój, posłuchaj mego polecenia, które ci daję. Idź weź dla mnie z trzody dwa dorodne koźlęta, ja zaś przyrządzę z nich smaczną potrawę dla twego ojca, taką, jaką lubi. Potem mu zaniesiesz, on zje i w zamian za to udzieli ci przed śmiercią błogosławieństwa. Ale Jakub rzekł do swej matki: Przecież mój brat Ezaw jest owłosiony, ja zaś gładki. Jeśli się mnie dotknie mój ojciec, będzie wyglądało tak, jak gdybym z niego żartował, i wtedy mogę ściągnąć na siebie przekleństwo zamiast błogosławieństwa. Rzekła mu matka: Niech na mnie spadnie to przekleństwo dla ciebie, mój synu, tylko posłuchaj mnie. Idź i przynieś mi koźlęta. Poszedł więc, wziął i przyniósł jej swej matce, ona zaś przyrządziła z nich smaczną potrawę, taką, jaką lubił jego ojciec. Potem Rebeka wzięła szaty Ezawa, swego starszego syna, najlepsze, jakie miała u siebie, ubrała w nie Jakuba, swojego młodszego syna, i skórami koźląt owinęła mu ręce i nieowłosioną szyję. Po czym dała Jakubowi ową smaczną potrawę, którą przygotowała, i chleb. Jakub, wszedłszy do swego ojca, rzekł: Ojcze mój. A Izaak: Słyszę, <clears throat> któryś ty jest, synu mój. Odpowiedział Jakub ojcu: Jestem Ezaw, twój syn pierworodny. Uczyniłem, jak mi poleciłeś.
Podnieś się, siądź i zjedz potrawę z upolowanej przeze mnie zwierzyny i pobłogosław mi. Izaak rzekł do syna: jakże tak szybko mogłeś coś upolować, mój synu? A Jakub na to: Pan Bóg twój sprawił, że tak mi się właśnie trafiło. Wtedy Izaak rzekł do Jakuba: zbliż się, abym dotknąwszy ciebie mógł się upewnić, czy to, czy to mój syn Ezaw, czy nie. Jakub przybliżył się do swego ojca Izaaka, a ten, dotknąwszy się go, rzekł: głos jest głosem Jakuba, ale ręce rękami Ezawa. Nie rozpoznał jednak Jakuba, gdyż jego ręce były owłosione jak ręce Ezawa. A mając udzielić mu błogosławieństwa, zapytał go jeszcze: ty jesteś syn mój, Ezaw? Jakub odpowiedział: ja jestem. Rzekł więc Izaak: podaj mi, abym zjadł to, co upolowałeś, synu mój, i abym ci sam pobłogosławił. Jakub podał mu i on jadł, przyniósł mu też i wina, a on pił. A potem jego ojciec Izaak rzekł do niego: zbliż się i pocałuj mnie, mój synu. Jakub zbliżył się i pocałował go. Gdy Izaak poczuł woń jego szat, dając mu błogosławieństwo, mówił: oto woń mego syna jak woń pola, które pobłogosławił Pan. Niechaj tobie Bóg użyczy rosy z niebios i żyzności ziemi, obfitości zboża i moszczu winnego. Niechaj ci służą ludy i niech ci pokłon oddają narody. Bądź panem twoich braci i niech ci pokłon oddają synowie twej matki. Każdy, kto będzie ci złorzeczył, niech będzie przeklęty. Każdy, kto będzie ci błogosławił, niech będzie błogosławiony. Gdy Izaak wypowiedział swe błogosławieństwo nad Jakubem i gdy ten tylko co odszedł od niego, wrócił z łowów brat Jakuba Ezaw. I on także przyrządził ulubioną potrawę ojca, zaniósł mu ją i rzekł do niego: podnieś się, mój ojcze, jedz to, co twój syn upolował, abyś mi udzielił błogosławieństwa. Izaak go zapytał: kto ty jesteś? A on odpowiedział: jam syn twój, pierworodny Ezaw. Izaak bardzo się zatrwożył i rzekł: kim więc był ten, który upolował zwierzynę i przyniósł mi, a ja jadłem ją, zanim ty wróciłeś, i pobłogosławiłem mu. Przecież on, przecież to on otrzymał błogosławieństwo. Gdy Ezaw usłyszał te słowa swojego ojca, podniósł głośny, pełen goryczy lament i rzekł do ojca: daj i mnie błogosławieństwo, mój ojcze. Izaak powiedział: przyszedł pod, podstępnie brat twój i zabrał twoje błogosławieństwo. A wtedy Ezaw, niedarmo dano mu imię Jakub, dwukrotnie mnie już podszedł, pozbawił mnie mego przywileju pierworództwa, a teraz odebrał za mnie błogosławieństwo. I zapytał: czy nie zachowałeś dla mnie błogosławieństwa? Izaak na te słowa odrzekł Ezawowi: skoro uczyniłem go twoim panem, wszystkich zaś jego krewnych jego sługami i zapewniłem mu obfitość zboża oraz moszczu, To cóż mogę dla ciebie uczynić, mój synu? Lecz Ezaw rzekł do ojca: czyż miałbyś tylko jedno błogosławieństwo, mój ojcze? Pobłogosław także i mnie, ojcze mój. I Ezaw rozpłakał się w głos. Na to Izaak taką dał mu odpowiedź: nie będzie żyzny kraj, w którym zamieszkasz, bo nie będzie tam rosy z nieba. Z miecza żyć będziesz i będziesz sługą twego brata. A, a gdy pragnienie wolności owładnie tobą, zrzucisz jego jarzmo z twej szyi. Ezaw znienawidził Jakuba z powodu błogosławieństwa, które ten otrzymał od ojca, i taki powziął zamiar. Gdy nadejdą dni żałoby po moim ojcu, zabiję mego brata Jakuba. Kiedy Rebeka dowiedziała się o tym, co mówił Ezaw, jej starszy syn, kazała zawołać Jakuba i rzekła mu: Ezaw, twój brat, zamierza cię zabić. Posłuchaj więc mnie, synu mój, przygotuj się i uchodź do brata mego Labana do Haranu. Pozostań tam <clears throat> przez jakiś czas, dopóki nie uśmierzy się gniew twego brata. A gdy już przestanie on gniewać się na ciebie i zapomni, co mu uczyniłeś, wtedy dam ci znać i sprowadzę cię stamtąd. Czemu miałabym was obu jednocześnie stracić? Rebeka mówiła do Izaaka: sprzykrzyło mi się życie z tymi córkami Cheta. Jeżeli jeszcze Jakub weźmie sobie żonę z córek Cheta, czy jedną z tych kobiet, które są w tym kraju, to już nie będę miała po co żyć. Koniec Księgi Rodzaju, rozdział dwudziesty siódmy.